Już lecę wymieniać świece. Wymieniam dzisiaj świece zapłonowe w Daewoo Lanosie. Na początek odkręcamy tą plastikową pokrywę. Teraz wypinamy tutaj te nasze złącza. Ok. I tam mamy świecę. Odkręcamy ją kluczem szesnastką. I teraz, teraz jak będziemy wkładać ten element, to powinniśmy usłyszeć takie charakterystyczne tam kliknięcie, zatrzaśnięcie. O! Teraz znaczy, że e, wszystko dobrze nam siedzi na miejscu. No i tak samo wymieniamy trzy kolejne świece. W ten sam sposób postępujemy. Świece wymienione. Teraz zakładamy z powrotem obudowę.